To, co kojarzy nam się dzisiaj z wampirami, jest wymysłem. To znaczy wampiry jako takie są wymysłem, chodzi mi bardziej o najpowszechniejszy obraz wampira. Nie znajdziemy go ani w lokalnych legendach, ani w starożytnej mitologii. Długie kły – literacki wymysł. Zmiana w nietoperza – literacki wymysł. Konieczność spania w trumnie i ziemi z ojczyzny – wymysł. Wampir musi być zaproszony do środka – wymysł. Podobnie ma się ze sposobami walki z wampirami. Na przykład wrażliwość na światło słoneczne. Woda święcona też, podobnie jak święte symbole takie jak krzyż. To wszystko przychodzi później wraz z literaturą grozy, a podwaliny pod ten popkulturowy obraz wampira, tej eleganckiej, arystokratycznej wręcz istoty, ułożył oczywiście Bram Stoker w swoim wiekopomnym Drakuli. Sam Stoker oczywiście opowieść o wampirach brał z folkloru Europy Wschodniej, jednak znacznie ją ubarwił. Historie o potworach nocy, które znamy dzisiaj, o wampirach, wilkołakach, o strzygach, zaczynają kształtować się w średniowieczu. Jednak rodzi się pytanie, czy na ich ślady natrafimy jeszcze dawniej, w czasach starożytnych. Ktoś mógłby powiedzieć, że pierwszym wampirem była egipska bogini Sekmet. Tylko rodzi się w takim razie pytanie, jakie cechy powinna mieć straszliwa kreatura, by zostać skategoryzowaną jako wampir. Sekmet była boginią wojowniczą, a jej żądza krwi niezaspokojona. Siała zniszczenie na ziemi, tak więc inni bogowie postanowili, że trzeba coś z nią zrobić, trzeba to ukrócić. Zabarwili więc piwo na czerwono, a Sekmet, która lubiła pić krew, dała się nabrać. Stan upojenia sprawił, że spotulniała i wróciła do swojego ojca, Ra. W micie o Sekmet mamy więc motyw picia krwi, ale nie jest on spowodowany koniecznością podtrzymywania życia, czy też nieżycia, tak jak ma to miejsce w przypadku wampirów. Tak więc samo picie krwi to trochę za mało, żeby zakwalifikować Sekmet jako wampira. Biorąc pod uwagę to, że większość źródeł albo została zniszczona, albo po prostu gdzieś się zagubiła i czeka na odnalezienie, no to trudno nam prześledzić te bezpośrednie inspiracje, o ile takowe istnieją. Mimo wszystko możemy znaleźć jakieś analogie. Ludzie, którzy wtedy żyli, bali się wielu rzeczy, między innymi choroby albo śmierci nowonarodzonych dzieci. Ten strach często przybierał formę jakiejś istoty, która zadomawiała się w mitologii i legendach powtarzanych niegrzecznym dzieciom albo w nocy przy ognisku. W starożytnych legendach czy mitach nie znajdziemy wampira jako takiego, jednak pewne mitologiczne kreatury posiadają cechy, które potem odnajdziemy w legendach o Nosferatu. Tak więc gdzie możemy zacząć? Ano cofniemy się aż cztery tysiące lat do starożytnego Sumeru.
I skoro mamy taki luźniejszy bądź co bądź odcinek o wampirach, to pozwólcie, że opowiem wam o pewnej grze planszowej, która jest partnerem dzisiejszego odcinka, czyli Vampire Lords. Jakiś czas temu na jednym z planszówkowych wydarzeń miałem przyjemność zagrać w prototyp polskiej gry Vampire Lords od Couple Games. No i bardzo mi się spodobało. Wkrótce, bo czwartego listopada rusza kampania na portalu GameFound, która ma na celu ufundowanie gry. To gra, która łączy ze sobą bardzo lubiane przeze mnie mechaniki, czyli przejmowania terenów, budowania talii kart oraz stawiania robotników na planszy. Całość łączy unikatowy, kapitalny styl graficzny. A, no i mój ulubiony horrorowy motyw, czyli wampiry. Wcielamy się w jednego z tytułowych wampirzych lordów, między innymi we Vlada Drakulę czy Elżbietę Batory, siostrzenicę króla Polski Stefana Batorego, i przenosimy się do piętnastowiecznej Rumunii, gdzie będziemy walczyć o dominację nad jej ziemiami, no i śmiertelnikami. Będziemy używać specjalnych zdolności naszych lordów, zagrywać karty akcji, kupować je na ryneczku, toczyć bitwy swoimi żywymi i nieżywymi armiami, no i w końcu przejmować miasta i wsie. A no i oczywiście będziemy pili krew, tylko że wiecie, taką nieprawdziwą. Same fajne rzeczy. Obecnie Vampire Lords jest grą przeznaczoną dla dwóch, trzech bądź czterech graczy, choć jednym z celów kampanii jest między innymi stworzenie trybu solo. czwartego listopada rusza zbiórka na portalu GameFound. Możecie sobie sprawdzić ją już teraz i jeżeli stwierdzicie, że to gra dla was, będziecie mogli ją wesprzeć. I jeżeli ją wesprzecie w pierwszych dniach kampanii, no to dostaniecie w prezencie taki gadżet w postaci wieży do turlania kości. A jeżeli stwierdzicie, że nie, no to nie, być może będziecie chcieli poczekać na premierę. Link do zbiórki znajdziecie w opisie. A my tymczasem wracamy do materiału. W mitologiach ludów starożytnej Mezopotamii znajdziemy wiele groźnych istot, które czają się na życie biednych ludzi albo takich, które czegoś strzegły. Jak na przykład Huwawa, z którym walczył sumeryjski bohater Gilgamesz. Osoby, które lubią horrory, pewnie kojarzą Pazuzu, demona, który bruździł w serii Egzorcysta. I rzeczywiście Pazuzu to demon z mitologii babilońskiej i asyryjskiej. No, nie tylko demon, bo był również bóstwem. Generalnie Pazuzu mógł być postrzegany jako zła istota, ale zdarzało się mu popełniać dobre uczynki. Według mitologii miał być władcą demonów wiatru. Tak jak wiele mitologicznych istot, był personifikacją naturalnych katastrof. W tym wypadku były to między innymi plagi szarańczy i susze. Raczej nieprzyjemny i brzydki jegomość. Na tyle brzydki, że mógł się do czegoś przydać. Jego facjata była tak odrażająca, że sam jej widok mógł odpędzić innego groźnego potwora, demonicę Lamasztu, córkę boga Anu. Podobnie jak w przypadku Pazuzu, mamy pojęcie o tym, jak Lamasztu wyglądała, chociaż jej wizerunki nie są do końca spójne. Często przedstawiana jest jako kobieta z głową lwa, ale mowa również o wilczym czy psim pysku, a nawet ptasim. Zresztą na płaskorzeźbach towarzyszą jej właśnie wilki. Mogła również polować na swoje ofiary, przyjmując formę drapieżnika. A na co polowała? Na nowonarodzone dzieci. Lamasztu była personifikacją strachu przed poronieniem, przed śmiercią dzieci. Nie znamy oczywiście dokładnych danych, ale szacuje się, że w starożytnym Sumerze śmiertelność niemowląt wynosiła od dwudziestu do trzydziestu procent. Według podań Lamasztu była w stanie wyczuć nowonarodzone dziecko. Wkradała się wtedy do domu, by się pożywić. Potrafiła również przybrać różne formy, zwierzęcia albo nawet akuszerki. Nie wiemy natomiast, dlaczego Pazuzu miał być jej wrogiem. Amulety z tym demonem umieszczane w domu miały chronić jego mieszkańców przed złowrogim działaniem Lamasztu. Charakterystycznych cech wampira jest tutaj niewiele, jednak możliwość zmiany kształtu czy też władza nad zwierzętami, w szczególności wilkami, no jest obecna w wampirzym micie. Odpowiedni pochówek zmarłego oraz odprawienie rytuałów pogrzebowych było bardzo ważne, bo w przeciwnym wypadku duch nieboszczyka mógł powrócić jako Edimu, złowroga i mściwa zjawa, która wysysała energię życiową z tych, których dopadła. Posiadał również możliwość opętania swojej ofiary. Ten zły duch występuje w mitologii sumeryjskiej, akadyjskiej, babilońskiej, a także w asyryjskiej. Aspekt prawidłowego pochówku również może kojarzyć się z wampirami. Opowieści, które znajdziemy w wampirycznym folklorze, wyraźnie mówią, że osoby, które podejrzewa się o to, że wstaną z grobu, trzeba odpowiednio zabezpieczyć, na przykład chowając je głową do ziemi. To jednak nie wszystko, bo w mezopotamskich mitach natrafimy jeszcze na istotę zwane Ardat-Lil albo Lilitu oraz Lilu, które należały do kategorii duchów zwanej Lil. W języku sumeryjskim Lil oznacza ducha albo wiatr. Tymi demonami miał władać Pazuzu. Ardat-Lil albo Lilitu zaś oznacza ducha narzeczonej albo kobietę na wietrze, gnijąca panna młoda? W języku akadyjskim zaś, w zależności od kontekstu, słowo lilu oznacza wiatr, ducha albo demona. Lilitu to duch kobiety, która umarła przed urodzeniem dziecka, była dziewicą i nie wyszła za mąż. Podobnie jak bardziej współczesna rumuńska Strigoi, chociaż oczywiście twierdzenie, że rumuńska Strigoi pochodzi od sumeryjskiej Lilitu, byłoby mocno naciągane. Brak kontaktów seksualnych za życia chce sobie Lilitu wynagrodzić, uwodząc we śnie młodych mężczyzn. W jednym z tekstów mowa o tym, że Ardat Lil wkrada się przez okno, żeby dopaść młodego mężczyznę. W odróżnieniu od innych demonów, takich jak Pazuzu czy Lamasztu, Lilitu miały być piękne. Podobnie jak późniejsze sukuby, Lilitu wysysały energię życiową ze swoich ofiar. Analogicznie Lilu, czyli męski odpowiednik, uwodził kobiety.
Te duchy sprowadzały na swoje ofiary przeróżne choroby, zaburzenia motoryczne, a także coś, co moglibyśmy dzisiaj nazwać zaburzeniami dysocjacyjnymi. I na przykład w jednym asyryjskim medycznym tekście jest mowa o ręce Lilu. Jeśli to go dotknie, będzie cały czas krzyczał: moje wnętrzności, moje wnętrzności. Otwiera i zamyka oczy, ma gorączkę li bu, pociera czubek swojego nosa, czubki palców ma zimne, widzi chorobę, która go dotyka, rozmawia z nią i cały czas zmienia siebie samego. Dotknięty zaraźliwą ręką Lilu. Ponownie nie mamy do czynienia z wampirem w naszym czy też nawet przedstokerowym rozumieniu, a z istotą posiadającą pewne cechy, które później będą towarzyszyć opowieściom o wampirach. Pojawieniu się krwiopijcy często miały towarzyszyć przeróżne choroby, a wysysanie energii życiowej możemy skojarzyć z wysysaniem krwi. Słowo Lilitu może budzić skojarzenia z imieniem, które znajdziemy w mitologii hebrajskiej. Mowa tutaj oczywiście o imieniu Lilith. Ta najpopularniejsza interpretacja Lilith mówi nam, że była pierwszą żoną Adama i matką demonów, ale ta opowieść pojawiła się jeszcze później, we wczesnym średniowieczu między ósmym a dziesiątym wiekiem naszej ery, w tekście zwanym Alfabetem Ben Syracha. W hebrajskiej Biblii imię Lilith pojawia się tylko raz w księdze Izajasza, gdzie jest przedstawiona jako coś w rodzaju demonicy pustkowi, chociaż i tutaj naukowcy mają wątpliwości, czy chodzi o konkretną istotę, czy o rodzaj istot. Zdziczałe psy spotykają się z hienami i kozły będą przyzywać wzajemnie. Co więcej, tam Lilith przycupnie i znajdzie sobie zacisze na spoczynek. To z Biblii Tysiąclecia. W pierwszym wieku naszej ery, po zburzeniu drugiej świątyni jerozolimskiej, zaczyna kształtować się tak zwany judaizm rabiniczny. Wraz z nim pojawiły się nowe interpretacje mitu o Lilith. W tak zwanych rękopisach z Qumran, nazywanych też zwojami Morza Martwego, znajdziemy prośbę do Boga, by ten odpędził złe byty, w tym Lilith. Dopiero gdy formuje się judaizm rabiniczny, Lilith zaczyna nabierać kształtu jako pojedynczy byt. Na przykład w babilońskim Talmudzie przedstawiana jest jako kobieta ze skrzydłami. Jednak nawet wtedy Lilith mogła być postrzegana jako rodzaj bytu, który poluje na młodych mężczyzn i kobiety. Wśród archeologicznych skarbów okresu Imperium Sasanidów, czyli od czwartego do szóstego wieku naszej ery, znajdziemy specjalne misy, na których wypisano zaklęcia mające odpędzać złe duchy. Tekst biegnie zazwyczaj po spirali do środka misy, a na jej dnie widnieje wizerunek demona, przeciw któremu jest to zaklęcie czy inkantacja. Często jest to wizerunek kobiety. Te misy należały do społeczności żydowskiej mieszkającej na terenie ówczesnej Mezopotamii. No i z tych zaklęć, które są czymś w rodzaju oświadczenia o rozwodzie, można wywnioskować, że Lilith to rodzaj demona, a nie jeden demon.
Część badaczy podważa mezopotamskie pochodzenie Lilith, jednak szukanie analogii jest w tym przypadku bardzo kuszące. Z jednej strony Lilith była wiązana ze śmiercią niemowląt jak Lamasztu, z drugiej miała również polować na młodych mężczyzn oraz przybierać formę męską lub żeńską. Ten aspekt polowania pojawia się znacznie później, w czasach judaizmu rabinicznego, jednak trudno tutaj nie dostrzec podobieństwa z Lilu oraz Lilitu. Nie wiemy też na pewno, czy imię Lilith pochodzi bezpośrednio od słowa Lilitu, ale biorąc pod uwagę to, że Hebrajczycy i Babilończycy żyli praktycznie obok siebie, to istnieje taka możliwość. No i oczywiście Lilitu, jak i Lilith, to istoty negatywne. Tak jak powiedziałem wcześniej, historia o tym, że Lilith była pierwszą żoną Adama i matką demonów, pojawia się dopiero później, we wczesnym średniowieczu, tak więc nie będziemy się w nią teraz zagłębiać. W skrócie, Lilith zbuntowała się przeciwko Adamowi. Nie chciała być mu podległa, ponieważ została stworzona mu równą. Przez setki lat było to oczywiście postrzegane jako coś negatywnego i dopiero w czasach współczesnych Lilith stała się postacią pozytywną, szczególnie dzięki drugiej fali feminizmu, jako symbol buntu przeciwko opresji. Często pojawia się również w popkulturze. Jest główną antagonistką w grze Diablo cztery na przykład oraz odgrywa ważną rolę w systemie R P G o nazwie Vampir Maskarada. Co ciekawe, w tym systemie panuje przekonanie, że wampiry pochodzą od biblijnego Kaina, gościa, który wymyślił morderstwo i został w konsekwencji przeklęty przez Boga. Kain jako ojciec potworów pojawia się już w staroangielskim poemacie Beowulf, który został spisany około roku tysięcznego. Wracając jednak na chwilkę do Lilith, w łacińskim tłumaczeniu słowo Lilith zostało przetłumaczone na słowo Lamia. Lamia zaś to potwór wzięty wprost z mitologii greckiej. Potwór, no. Można by powiedzieć nawet, że postać tragiczna. Lamia była królową Libii. Jedne podania mówią, że była córką boga Posejdona, inne, że króla Belusa. Ważne jest jednak to, że swoją urodą zwróciła uwagę Zeusa, a ten wziął ją za kochankę, jak to mitologiczny Zeus. Niestety przypieczętował tym los Lamii, bo bogini Hera, czyli małżonka Zeusa, nie znosiła dobrze ekscesów męża i zamiast przywołać do porządku króla bogów, uwzięła się na biedną królową Libii. Zeus i Lamia doczekali się licznego potomstwa, tak więc Hera w ramach zemsty porwała je nie wiadomo gdzie. Lamia, nie mogąc odnaleźć swoich pociech, oszalała z rozpaczy. Hera pozbawiła również ją możliwości snu, nie mogła zamknąć powiek. W rezultacie Zeus dał kobiecie możliwość przepowiadania oraz wyjmowania własnych oczu z oczodołów.
W swoim szaleństwie zaczęła polować na inne małe dzieci oraz je pożerać. Z czasem zaczęła się przeistaczać w straszliwego potwora. Jej okrucieństwo oraz praktyki kanibalistyczne sprawiły, że stała się odrażająca i zyskała wężowe cechy, a także stała się zmiennokształtna. Wydzielała również z siebie brzydki zapach, a Arystofanes w jednej ze swoich sztuk mówi o jądrach Lamii, tym samym dodając do interpretacji motyw ambiwalencji płciowej. W Odysei na przykład dostajemy informację o tym, że potwór Scylla jest właśnie dzieckiem Lamii. Rzymski historyk Diodor Sycylijski wziął na tapet opowieść o Lamii potworze i pozbawił ją elementów fantastycznych. Lamia rzeczywiście miała być piękną królową Libii, jednak odznaczała się również wysokim okrucieństwem. To ona miała porywać i zabijać dzieci. Diodor mówi nam również, że opowieść o tym, że Lamia mogła wyciągać własne oczy, wzięła się z tego, że w stanie pijackiego upojenia traciła wzrok. Jednak to wyjaśnienie pojawiło się dopiero w czasach Diodora, czyli w pierwszym wieku przed naszą erą. Wcześniej, w czasach hellenistycznych, Lamia była potworem, którym straszono niegrzeczne dzieci. Również około pierwszego wieku Lamia przekształca się w uwodzicielkę na wzór Lilitu, która kusiła i pożerała młodych mężczyzn. Pojawia się również w biografii Apoloniusza z Tiany autorstwa Flawiusza Filostratusa, żyjącego na przełomie drugiego i trzeciego wieku naszej ery. Filostratus mówi o Lamii z Koryntu i używa wobec niej słowa empusa. Empusa to kolejna koszmarna istota z greckiej mitologii posiadająca cechy, które mogą nam się dzisiaj kojarzyć z wampirami. Suda, czyli potężna bizantyjska encyklopedia dotycząca Śródziemnomorza, charakteryzuje Empusę jako widmową postać wysyłaną przez bogini Hekatę, by dręczyła ludzi, na których ciążył zły los, ale także po prostu, żeby dręczyła podróżnych. Poruszała się praktycznie tylko nocą, ale też potrafiła zmieniać swoją formę. Hekate zaś była boginią rozdroży oraz magii ściśle związaną z greckim mitologicznym podziemiem. Według sztuki teatralnej Żaby autorstwa greckiego komediopisarza Arystofanesa, empusy miały jedną nogę z brązu. I to jest jedna z interpretacji. Według innej empusy miały nogi osła albo krowy z podkowami z brązu. W historiach o Empusie również mamy motyw przekształcania się w piękną kobietę, która kusi mężczyzn, a potem zabija ich, pożera, no i pije krew. Niektóre podania mówią również o płonących włosach. Co ciekawe, znamy jeden ze sposobów, dzięki któremu możemy taką istotę od siebie odpędzić. Jeżeli jakiś podróżnik natrafi na Empusę, wystarczy, że ją zwymyśla, a ta ucieknie.
We wspomnianej biografii Apoloniusza z Tyany dostajemy historię o jego uczniu Meniposie, pięknym Meniposie, który stał się celem Empusy imieniem Lamia. Zresztą zdarza się, że w źródłach określenia Lamia i Empusa są używane zamiennie. Menipos wybrał się na wieczorny spacer, gdy nagle pojawiła się przed nim piękna kobieta. Powiedziała mu, że obserwowała go i zakochała się w nim. Młodzieniec udał się więc z nią do jej domu i też od razu zapałał do niej miłością. Menipos odwiedzał ją co noc, a Apoloniusz stał się podejrzliwy wobec tej tajemniczej kobiety. W dniu ślubu Meniposa nauczyciel skonfrontował się z Lamią, znał jej prawdziwą naturę. Początkowo kobieta zaprzeczała, ale w końcu wyznała prawdę. Była Empusą. Zdemaskowana szybko uciekła. Apoloniusz żył w pierwszym wieku naszej ery, za czasów dominacji Cesarstwa Rzymskiego i Rzymianie również mają swoje mrożące krew w żyłach historie. Opowieści o dziwnych kreaturach nocy, jednak przypominały one bardziej wiedźmy czy też wilkołaki, a nie wampiry. Mamy więc Strix albo Striges, jeśli chodzi o liczbę mnogą, wiedźmę, pół kobietę, pół ptaka albo nawet skrzydlatego demona. Była również zmiennokształtna, co często pojawia się w legendach o straszydłach, i przybierała postać sowy. Zresztą Strix można przetłumaczyć jako sowę albo skrzyczącą sowę. Potrafiły również oddzielić swojego ducha od ciała. Striges wchodziły do domów i porywały małe dzieci, żeby pić ich krew oraz ostatecznie je zjeść. I tutaj mamy kolejny znajomy motyw, czyli porywanie małych dzieci. Rzymski satyryk Petroniusz w swoim dziele Uczta Trymalchiona opowiada ustami Trymalchiona historię o grupie takich wiedźm, które porwały ciało martwego chłopca. Picie krwi to jedno skojarzenie z wampirem, transformacja w zwierzę drugie, ale sposoby obrony przed tymi wiedźmami również mogą przypominać środki antywampirowe. Współcześni krwiopijcy nie znoszą oczywiście czosnku. W przypadku obrony przed striges również stosowano rośliny, które rozwieszano po domu albo wieszano na szyi niemowlęcia, żeby uchronić je przed porwaniem i śmiercią. I być może od rzymskiej strix czy też striges pochodzi współczesna strzyga. W języku rumuńskim strigat oznacza płomykówkę, strigoica to rodzaj żeńskiego wampira, a strigoi to męski wampir. W uczcie Trymalchiona znajdziemy jeszcze jedną mrożącą krew w żyłach historię. Opowieść o istocie, którą dzisiaj nazwalibyśmy wilkołakiem. Tym razem to nie Trymalchion jest autorem opowieści, a inny wyzwoleniec, Niceros. Niceros postanawia odwiedzić pewną wdowę, której mąż dopiero co Umarł. Oddajmy mu głos tłumaczony przez Leopolda Staffa i to będzie dłuższy fragment. Skorzystałem z tej sposobności i namawiam jednego z gości, który mieszkał u nas, by towarzyszył mi do piątego milowego kamienia. Był to żołnierz silny jak diabeł. Wyruszamy o pianiu kura, księżyc świecił jak słońce w południe. Wchodzimy między grobowce, mój człek bierze się ku stelom, ja idę nucąc i liczę stele. Gdym się znów obejrzał za towarzyszem, on rozbiera się i kładzie wszystkie szaty przy gościńcu. Zaparło mi dech, stałem jak martwy, lecz on oblał je wokoło moczem i zmienił się nagle w wilka. Nie myślcie, że żartuję, nie ma tak wielkiego majątku, bym dlań skłamał. Lecz na czym to stanąłem? Gdy zmienił się w wilka, zaczął wyć i uciekł do lasu. Zrazu nie wiedziałem, gdzie jestem. Potem poszedłem, by zabrać jego szaty, ale one skamieniały. Kto by bardziej zmartwiał ze strachu niż ja? Wtedy wyjąłem miecz i przez całą drogę siekłem powietrze, póki nie dotarłem do willi mojej przyjaciółki. Wszedłem jak widmo, o mało nie wyzipnąłem duszy, pot ciekł mi strumieniami po krzyżu, oczy martwe, z trudem ochłonąłem. Moja Melisa dziwiła się, że przybywam tak późno i rzekła: gdybyś był przyszedł wcześniej, byłbyś nam przynajmniej pomógł, bo wilk wpadł na dziedziniec, rzucił się na całą trzodę i jak rzeźnik puścił jej krew, ale nie zakpił z nas, choć uciekł, bo parobek nasz przebił mu szyję dzidą. Usłyszawszy to, nie mogłem już zamknąć oka, lecz że już jasny był dzień, biegłem jak okradziony szynkarz wprost do domu naszego Gajusza i gdym przybył w to miejsce, gdzie suknie zmieniły się w kamień, znalazłem tylko krew. Gdym jednak wrócił do domu, mój żołnierz leżał w łóżku jak wół, a lekarz owiązał mu szyję. Wtedy poznałem, że jest on wilkołakiem i nie mogłem odtąd zjeść z nim ani kęsa chleba, choćbyś mnie zabił. Lecz jeśli kłamie, niech mnie pokażą wasze duchy opiekuńcze. Petroniusz śmieje się z Trymalchiona, to wyzwoleniec, który chce uchodzić za osobę obytą na salonach, a tak naprawdę nie ma o tym pojęcia. Tak więc te historie, mimo że zawierają element horroru, tak są one rozgrywane, opowiadane w celach komediowych, żeby ośmieszyć Trymalchiona oraz jego gości. Materiał skończymy więc wyjąc do księżyca. Motyw przemiany człowieka w wilka możemy znaleźć już w starożytnej Grecji w formie rytuału przejścia młodych mężczyzn. Na ziemiach Arkadii miał odbywać się festiwal o nazwie Lykaja na górze Lykajon ku czci Zeusa Lykajosa, czyli Zeusa Wilka. Ci mężczyźni, czy chłopcy jeszcze, wieszali swoje odzienie na drzewie i ubierali się w wilczą skórę. Ich zadaniem było przepłynięcie przez staw i dzięki temu stawali się wilkami i w tej postaci mieli żyć przez jakiś czas, być może nawet przez dwa lata. Potem wracali przez staw i wraz z ubraniami odzyskiwali swoje człowieczeństwo. Rytuał Lykaja odbywał się w nocy, co sprawiało, że dla innych Greków był owiany tajemnicą.
Według niektórych plotek wiązał się z kanibalizmem i ofiarami z ludzi, jednak współczesne badania archeologiczne miejsca, gdzie odbywał się festiwal, nie odnalazły żadnych ludzkich szczątków. W trakcie swoich podróży po Arkadii grecki pisarz Pauzaniasz usłyszał opowieść o olimpijczyku Damarchusie, który w trakcie festiwalu zmienił się w wilka i do ludzkiej formy wrócił dopiero po dziewięciu latach. W starożytnych mitologiach czy też w folklorze nie ma wampira jako takiego, niemniej możemy znaleźć pewne analogie, takie jak choroby, takie jak picie krwi, zmiana kształtu, władza nad zwierzętami, wysysanie energii życiowej, pożeranie dzieci i tak dalej. Same przyjemne rzeczy. I to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa!